Cześć, witam Was MyApple, Krystian Kozerawski.
I Paweł Okopień w 27 odcinku MyApple Daily.
Mamy dzisiaj piątek, 16 stycznia 2015 rok. W ostatnich podsumowaniach MyApple Daily mówiliśmy głównie o CES. Wczoraj już zaczęliśmy jakby nadrabiać zaległości w tym, co ciekawego dzieje się generalnie w świecie Apple.
A skoro mamy piątek, to czas podsumować cały tydzień.
Podsumować cały tydzień, tak, więc na początek może temat, który wczoraj dość mocno zelektryfikował, zwłaszcza inwestorów w firmę GoPro.
I nie mowa o Franku.
Nie mowa o Franku, ale mowa o inwestorach, o finansach, czyli inwestorów firmy GoPro. Wczoraj Urząd Patentowy Stanów Zjednoczonych przyznał Apple patent i opublikował dokumentację patentu na kamerkę sportową, taką wzmocnioną, wodoodporną, pozwalającą nagrywać w różnych warunkach, wyposażoną w różne czujniki, przede wszystkim w kilka różnych obiektywów.
Tak.
W opisie patentu znalazły się odniesienia do GoPro wytykające wady tej właśnie kamery, między innymi to, że ma tylko jeden obiektyw, że ma taką formę, która naraża ją na uszkodzenia. Opublikowanie tego patentu momentalnie właściwie spowodowało falę plotek na temat tego, że Apple zamierza wejść właśnie na rynek tego typu kamer sportowych.
No i przede wszystkim spowodowało spadek akcji GoPro.
No tak, spadek akcji GoPro, to taki był skutek tego wydarzenia. Czy Apple faktycznie wejdzie na taki rynek? Moim zdaniem nie. Jak myślisz, wejdzie na rynek taki?
Raczej nie wierzę, żeby... No bo to jest jednak drobnica. To jest akcesorium, a nie taki produkt, który może być rozwijany ciągle.
Tak, to jest... Tak.
I fajnie, że to GoPro robi. Wybiło się na tym i jest taką firmą. Dla mnie GoPro jest takim też Walkmanem naszych czasów w tej chwili. To jest taka firma, właściwie każda kamerka sportowa jest GoPro nazywana, nie?
Trochę tak. Tak, dokładnie, w ten sam sposób. No trudno się dziwić, jak na CES ja widziałem kilka różnych produktów innych firm, zwłaszcza dalekowschodnich, które wyglądały jak GoPro, więc
No, które imitowały praktycznie. Które wyglądały, miały i kompletnie te same akcesoria jak gdyby pasowały, nie?
tak. Także to kto wie. A z drugiej strony ja się zastanawiam, bo zegarek też w zasadzie jest akcesorium i też taką drobnicą trochę. Apple jednak w to weszło i rozbudowało to, więc kto wie, może po zegarku pojawi się kamera. Mam do tego dużo wątpliwości, ale kto wie. Słuchajcie, kolejny temat dla nas przede wszystkim ważny, nie dla inwestorów GoPro, tylko dla nas.
No, tylko dla nas, nie? To byłby przełom, jeśli tak będzie.
Siri może w końcu przemówić po polsku, może nie tylko przemówić, ale rozumieć dokładnie to, co do niej mówimy. Teoretycznie już rozumie, bo można mu dyktować.
No, działa dyktowanie, tak?
Tak, działa dyktowanie.
Czeski serwis Letem z Fetem Applem opublikował zdjęcia zawierające fragmenty kodu, zdjęcia, zrzuty ekranu w zasadzie, zawierające fragmenty kodu Siri, które są już dostępne w systemie iOS 8.1.2 chyba, jeśli nie mylę.
Czyli to są te komendy, które się wyświetlają na ekranie po prostu w danym języku i był tam między innymi polski, czeski i słowacki.
Tak, dokładnie. Tak, i słowacki, dokładnie, więc wiele wskazuje na to, że faktycznie już niedługo Siri przemówi do nas po polsku. Wydaje mi się też mocno prawdopodobne, bo Siri będzie potrzebne też do obsługi Apple Watcha.
Apple Watcha.
I to też może to jest też dobry znak, że może ten Apple Watch...
Że ten Apple Watch jednak się w bliższej przyszłości pojawi w Polsce także.
Nie sądzę, że miał premierę równolegle.
Równolegle, ale mógłby się pojawić.
Ale jest szansa.
No przede wszystkim iPhony i iPady nie będą jak gdyby wykastrowane w Polsce z jednej z głównych funkcji, prawda?
Tak. No, najnowsze iPhony są wykastrowane chociażby z Apple Pay.
Bo... No tak.
Także nie, no już nie mówię.
No ale Apple Pay też powinien wkrótce wejść do Europy.
No, miejmy nadzieję, że wejdzie do Polski. Kolejny temat, słuchajcie. Odchodzimy od Apple, mówimy o Samsungu. Samsung zawsze krytykowany był.
Już mówi nam My Samsung, tak?
Tak.
Ostatnio w komentarzach zwróciliście uwagę, że dużo poruszamy Samsunga, ale trudno nie mówić o największej konkurencji.
Dokładnie. Słuchajcie, wiele się przez lata wylewało pomyj tak naprawdę na wzornictwo Samsunga, na wzornictwo przede wszystkim smartfonów, bo myślę, że jeśli chodzi o artykuły RTV, AGD, ma całkiem, jest bardzo dobrze.
No jest nieźle, a teraz te głośniki, które zaprezentowano na CES są rewelacyjne według mnie.
Tak. No. No ale jeśli chodzi o smartfony, było z tym różnie i Samsung zwolnił nawet swojego projektanta po premierze S5, Galaxy S5, z tego co pamiętam. A teraz
No, tam była rozjechana walcem praktycznie S3. I oni się trzymali jednego designu we wszystkich modelach. No teraz ma być lepiej.
Tak, teraz ma być lepiej za sprawą Lee Don-Tia, albo Lee Don-T w zasadzie.
T.
Lee Don-Tiego. Dlaczego w ogóle o tym wspominamy? Dlatego, że Lee Don-T był jednym z wieloletnim prezesem agencji Tangerine, którą między innymi zakładał Jonathan Ive, więc są kumplami. Więc jeden z jakby z zaprzyjaźnionych designerów Jonathana Ive'a, który razem z nim tworzył pewną szkołę designu w zasadzie, pewien trend.
No, pracował w tej firmie od 98 roku, czyli
Tak. Będzie teraz tworzył projekty dla Samsunga, słuchajcie, tak.
dla Samsunga. A jednocześnie jest też południowo-Koreańczykiem, więc rozumie specyfikę tamtej firmy, tak? Więc będzie potrafił chyba pogodzić.
Zobaczymy. A właśnie, on było 98 roku, czyli de facto nie spotkał się w Tangerine z Ive'em.
No nie.
No tak, bo Ive odszedł na początku lat 90.
Prawdopodobnie Ive odszedł pod koniec lat 90., jak...
Także tak, na początku lat, nie, pod koniec lat 80. albo na początku lat 90.
Tak?
Tak, jeszcze Ive przyszedł do Apple'a jeszcze za prezesury chyba Scaleya albo następnego, tak Gila, nie pamiętam jego, nie, Gila Amelio, przepraszam, o właśnie. Więc być może no mogli się nie spotkać. No ale w każdym razie firma ich łączy. Tangerine to firma z tradycjami, więc być może Lee Don-tae wpłynie pozytywnie na design produktów Samsunga.
No, też Apple też zatrudnia nowych designerów, tak?
No tak, cały czas.
Cały czas, więc...
Słuchajcie, kolejny temat. Wracamy, wspominaliśmy o zegarku Apple Watch i teraz do niego wracamy. Kilka dni temu serwis 9to5 Mac zaprezentował zrzuty ekranu aplikacji dla iOS-a, która ma służyć do obsługi, w zasadzie do zmiany ustawień w zegarku. Aplikacja na razie nazywa się Apple Watch Companion, czyli taki towarzysz i pozwala na zmianę różnego rodzaju ustawień, od ustawień fitness, powiadomień, ustawień dostępu i tego typu rzeczy.
No myślałem, że to będzie po prostu dostępne w ustawieniach iPhone'a.
Tak, a jednak będzie osobna aplikacja.
A jednak osobna aplikacja.
No i na koniec tego odcinka, żeby nie przedłużać, zostawiliśmy sobie temat w sumie tragiczny dla bohatera, a dla reszty świata dość śmieszny.
Śmiesznie,
Nie oszukujmy się. Chodzi o przemytnika 94 iPhone'ów z Hongkongu do Chin. Widziałeś?
iPhone, tak? Niektórzy mówią na niego iPhone.
A tak, tak. No, ja pamiętam zdjęcia jakichś przemytników narkotyków, którzy faktycznie oblepiali się jakimiś takimi kostkami, a tutaj facet obkleił się po prostu, no te kostki podobnej wielkości, tylko że nie narkotyki, a iPhony obklejone wokół jego ciała. W zasadzie w całości, nogi, uda, ręce, w całości oblepiony był.
No wszędzie.
To wydaje się śmieszne, ale to tak naprawdę śmieszne nie jest do końca, bo ja sam pamiętam czasy, kiedy jeszcze pod koniec lat 80. tak naprawdę Polska i cały blok wschodni objęty był embargiem, tak zwanym kokon, na nowe technologie i komputery na przykład tak naprawdę przemycało się z zagranicy. Celnicy przymykali na to oko, ale ja swojego Commodora 64 przywoziłem gdzieś tam schowanego pod fotelem w autobusie z Berlina Zachodniego. I zwykle było właśnie tak, że trzeba było się albo do celników uśmiechać, albo dawać im w łapę, żeby taki komputer sobie z Berlina Zachodniego przewieźć.
No to jest spora różnica cen, prawda? Hongkong praktycznie jest częścią Chin, a jednak jedno, dwa systemy i tam jest chyba 1000 złotych różnicy, tak?
Jedno państwo, dwa systemy.
Między telefonem w wersji z Hongkongu a w Chinach, więc
No to sporo. To sporo. Ciekawy jestem, czy Chińczycy przemycali jeszcze niedawno telefony z Rosji. Pamiętacie, jak wartość rubla spadła gwałtownie i zanim Apple zdążyło zaktualizować ceny, to te iPhony najnowsze były naprawdę bardzo, bardzo, bardzo tanie. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w poniedziałek. Miłego weekendu. Do zobaczenia.
do zobaczenia.
Cześć.